Jestem Oliwia Party i, i bym chciała opowiedzieć trochę o pet shopach. No, pet shopy są bardzo fajne i wyłączyć mi tą muzykę! I no, tak po prostu kocham pet shopy. Tylko ja mam siostrę, ale wyjechała daleko, o gdzieś tam. Ale to i bardzo. No, teraz jakoś się trzymam blisko mojej mamy, której oczywiście nie ma, bo jest w Anglii. Ja też jestem teraz w Anglii. I nie mówię po angielsku, tylko mówię po prostu po polsku, jak zwyczajni polscy ludzie. No, jak wracając do tematu, jak znajdziecie o taki znaczek o pet shopach, jak, jak wiem, to każdy ma może dwieście, trzysta, może i sześćset, albo i tak więcej niż, bo ja mam sto pet shopów, które ja mam tylu braci, którzy wyjechali i siostry wyjechali. Siostra i chłopaków, a moi bracia mają dziewczyny. I tak siedzę, ma, siedzę tutaj sama. A może jak ktoś był na takim festynie, no to proszę, o taka bransoletka i love I O U. Zaraz wytłumaczę. Jak ktoś jest bardzo starszy, no to wie, co to znaczy. I kocham ciebie. Tak to jest. Tylko że um, i kocham ty, to Y O U to jest ty. I też wygrałam takie picie, które oczywiście już wypiłam. I mam, mam gdzieś tu na tych półkach limuzynę, ale nie chce mi się sięgać, bo mi wtedy będzie nudno i muszę układać ją na największą półkę świata, czyli na górę. Potem będę mu wołać: mamo, pomóż mi. I tak, no, naucz.
No, no, mm, bym tak chciała sobie, no nie wiem, się położyć i się napić. W dodatku mam tutaj obok picie, to, to obok mam łóżko i idę się położyć. Kurde, grypę chyba jakąś mam. Tylko najpierw picie. Się napiję. Och, ale to dobre. Teraz to rzucę i sobie usiądę. I tak na serio, na przyszłość. Nie kupujcie pet shopów z małymi oczami. Pokażę wam tylko takie dwie sztuki. Zwyczajne, tylko no dwie, powiedzmy. Wow! Czy to się nagrywa? Tak, to się nagrywa. <gasps> Cześć! Odejdź, osłonisz mnie. Hello, ja tu kręcę! Nas to nie interesuje. Cześć, ja jestem Wiewióra, a ja król. Królik. No. On się znaczy, on ma na nazwisko król, a ja łapka. I ja już się nie będę się już wkurzał. Tak ta przeszłość. Głupi. Ej. I głupi. Kurde. Co tu jeszcze porobić? Eee, dobra. Miałem pokazała balon pet shopowski, jak chcecie. Ale on jest bardzo, to bardzo rzadki. O. Tu jest takie wejście, się zamyka i otwiera. Dobra, pokażę jak jest w środku. O, jest takie wnętrze. Nie widać mnie? Widać. Nie i tak. Nie. Dobra, już koniec tej zabawy. I tak on właśnie wygląda. No i tu jest taka jeszcze ta, i później tu też wejść. Mi się najbardziej podoba w tym.
Kocham bardzo ten balon. To jest moją głos. To te łóżko zostało, te picie tutaj. I odpisujcie mi na, na komentarze. Cześć!